Siemanko, witam wszystkich. Dziś jedziemy do autokomisu w Niemczech, Autoland. I nie będzie to Mohamed albo pan Turek Hasan, tylko normalny Niemiec, Herr Stefan. I tam zobaczymy, co za samochody tam stoją i po ile. Wiadomo, u Mohameda będzie taniej zawsze. No ale zobaczymy, jakie stoją u Niemca. Także zapraszam na materiał i miłego oglądania. Na miejscu ciąg dalszy. A już teraz znajdujemy się na miejscu. Na początek Mercedes A-klasa 4000. 2004 rocznik. Ja nie jestem żadnym ekspertem, ocencie sami. 4000, 2001 rocznik. Peugeot. 153 tysiące już przejechane. Już widzę, że ciężkie ceny.
Yeah, I'm about to fade away.
Tu kolejny
'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday.
Hyundai Getz.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Jak na razie idą wszystko po 4000 jak leci.
All of a sudden, I don't look at anything the same way.
<laughs> To jest właśnie dziwne.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay?
3990.
Just let me be me and I'll stay out of your way.
Kto by za to kurwa dał tyle kasy?
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
No ja nie.
I never really asked to be brought into this place.
Hyundai Getz.
You wanna love me?
Klima.
Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Nowy przegląd, rocznik 2005.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Zielona plakietka.
Okay, maybe you could be the change I need today.
Zielonej plakietki nie ma przyklejonej, ale jest zielona, także nie ma problemu.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
146 tysięcy przejechane. No plakietkę sobie weźmiemy, wyrobimy nową za parę euro. Najważniejsze, że w papierach jest zielona. Taki mały Alfa Romeo 147 model za 3,5 tysiąca. 2004 rok. No i wszystkie mają nowe przeglądy i gwarancję na rok. Zielona plakietka przyklejona oczywiście do wymiany, bo numery muszą się zgadzać, muszą być takie same jak na rejestracji. Bo jak będą się różniły, no to jest za to mandat. Następne autko. No i znowu 3990. 2006. No i prawie 200 TKM Opel Corsa.
A tu mamy kurwa już no cacko w postaci Astry, czyli Opel. Kolor nawet zachwyca. No i ciekawe, jak myślicie, ile takie coś kosztuje? Astra 1.6. I teraz najważniejsze. Ohoho! 3,5 klocka. Co wy na to? Przegląd do lipca 2024. 2003 rocznik, 120 tysięcy przebiegu. No i co, stara, nie? Kurwa, za tą kasę co dałbyś? Ja raczej nie. Kolejny. Chyba dlatego tu tyle samochodów stoi u niego, bo kiedyś było połowa mniej, a tego chyba nawet nikt nie kupuje. No i tak dochodzą, dochodzą. A jak się zdarzy jakiś frajer, no to kupi. Chyba te kartki to seryjnie drukowali, tylko się modele zmieniały i parę danych. Rok gwarancji jest na to. Tutaj nie ma ceny. Tu kolejny. Audi 5. Audi 5 Coupé 1.8 benzyna, ale nie ma ceny. Napisane, że trzeba go profesjonalnie przygotować. Czyli coś tam ma do wymiany albo co, no nie wiem, trzeba go po prostu wylizać. Jak te inne. No, taka o piątka coupé, nie? A tu mamy piątkę. Tak samo. Benzyna. Quattro. Pierwsza rejestracja 3 2011 i 181 TKM. I też trzeba go wylizać, przygotować. 15 klocka, resztę chyba widać, mam nadzieję. Rok gwarancji. Nowy przegląd. 170 przejechane tysięcy. A tutaj już mamy garbusek za 10 kloca. TDI, rok gwarancji, 190 tysięcy przejechane, zielona plakietka. Skoda Rapid, 10 kloca. Tu już drukowali po 10 tysięcy. Zawsze sobie można zatrzymać filmik i zobaczyć na karteczkę informacyjną. Ja tak przelatuję po prostu. No.
Renault Clio 4 Grand Tour Dynamic, czy jakoś tak, nie wiem, nie znam się na tym. Ale jak widać, znam się na tym. 8 kloca. Nowy przegląd 2013. Mamy jeszcze tu parę samochodów. Jak widać, u Niemca ceny są no troszkę wygórowane. Nie to co u Mohameta, tam by było troszkę taniej, no ale też większe ryzyko. Tu mamy Peugeot 407 Automatic 6 klocka, 167 TKM, klima Automatic, radio, elektryczne fotele, hak na przyczepkę, ksenon, panorama, dach, podgrzewane fotele, tempomat, elektryczne szyby, no i przeciwmgielne. 167 tysięcy przejechane. 2005 rocznik, nowy przegląd. Zielona plakietka, no standard jak wszędzie. Jak w pozostałych, o. 407, no tak wygląda. No tak trochę liźnięty. A tutaj już mamy 10 klocka Audi A4 Avant Automatic. Tak się prezentuje, niebieski. Taki smerfik. Jedziemy dalej. Opel 8 klocka. Następny mamy Peugeot 308. Idziemy dalej. Honda Civic 2010, 9 klocka i tylko 88 TKM. I wszystko to samo. Nowy przegląd, rok gwarancji. A tu mamy Kia 2019. To chyba będzie jakoś czteroletnie autko za 12 klocka. Picanto Spirit. <laughs> Poważna sprawa. No i następny. Ale Jazz. Honda Jazz. 7 klocka. Peugeot za 4 klocki. 107.
2007 rok produkcji. No tak dla kobiety po zakupy jakieś podjechać, takie lekkie zakupy, bo tam za dużo do niego nie wejdzie. No ale zawsze może nam skrzynkę browara przywieźć, to się akurat zmieści. A tu taki standard znowu 4 klocka Hyundai Atos Prime 2006 72 TKM. Kolejny Hyundai iX20 15 kloca 2018 i 19 tysięcy przejechane. Można powiedzieć igła, no taka mała igła. No tak to wygląda. W 5 lat plus minus 19 tysięcy. Skoda. 8 klocka. Audi Coupé Automatic 12 klocka. Oczywiście przy Audi to normalne, że będzie przebieg większy. 193 TKM. No i idziemy dalej. Nie ma ceny na Mercedesie, ale jest Volkswagen i też nie ma ceny. A tutaj są takie starsze zaplecze, tyły, takie tyły komisu, gdzie stoją te takie najtańsze. W tym przypadku to nie należą do najtańszych. Nie ma wszędzie cen, ale mamy rower 7,5 za 3 klocki, diesel 257 tysięcy przejechane. Przegląd ma diesel. I tu już tak raczej nie ma cen. Na pewno pan w środku by nam powiedział, ale jest niedziela, no to nam nie powie, bo nikogo tutaj nie ma. A tutaj mamy auto, które jeździ na benzynę i na gaz. Wygląda mi na Subaru. Chyba że się mylę, no to ale tam wy będziecie wiedzieć na pewno od razu. Muszę to sprawdzić, córka sprawdzi. Und welche Marke ist das?
Córka nie wie, ja muszę sprawdzić. Tam widać na drugim planie stary Mercedes. No i ja tutaj muszę dopiero się upewnić. No ale Subaru jednak. No zjazdu Subaru. No wy tam od razu poznajecie. Ja tam muszę się upewnić, bo tam nieobiegany jestem w tym. Pokazuję tu po prostu w moim regionie samochody. I za cztery klocki mamy Chevrolet na gaz. Chevrolet prosto z Korei. 203 tysiące. A w środku Chevrolet, ale to już raczej nie z Korei. Zarejestrowany. Tam dalej widzę jakiś Mercedes, no ale kamera może tego nie widzieć. Mercedes. Także tyle samochodów tu stoi. Mniej więcej. Drogie, nie? Od razu widać, że drogie. Tu mamy jeszcze ciąg dalszy. Peugeot 3,5 klocka, 169 TKM. 2005, 3,5 kloca, 169 TKM. Tu mamy żabę, na którą ktoś nadepnął i jej oczy wyszły. I klima. I 115 tysięcy przejechane. I 23 latka. I 3 klocki. Katastrofa. 196. 3,5 klocka. Seat Ibiza. Inclusive poduszka powietrzna. <laughs> Nie żartuję. 183 tysiące przejechany, 2001 rok. 2990. I stuningowany dach. Także jak widać, nie za ciekawie. Drogo, drogo. Ja kieruję się do domu.
Tak jak mówię, nie jestem żadnym ekspertem, pokazałem po prostu taki pierwszy autohaus tutaj u mnie. Po ile się tu samochody sprzedaje. Raczej to nie są samochody dla tych ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj ze wschodu po samochód. Oni polują na takie bardziej tańsze, nieraz lekko bite i tak dalej, z tego co widzę. Ale nie jestem też ekspertem, wiedzą to najlepiej ci, co właśnie to taką mają pracę i holują te samochody. Holują w cudzysłowie, no bo wiadomo, że przeważnie to na lewecie. No i na tym będę kończył taki krótki filmik z pierwszego takiego autohausu. Postaram się też nakręcić na innych, ale nie dzisiaj, tylko w kolejnych dniach, mam nadzieję. Także jak żeście widzieli, ocencie sami. Ja Was pozdrawiam. No i zapraszam, dajcie subskrypcję. Zapraszam do innych moich filmów i do zobaczenia bądź usłyszenia. Na razie, trzymajcie się, hej, cześć.